Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i upewnić nas w tym, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. James opisuje swoje trzy doświadczenia bliskie śmierci, które miał w różnym wieku i które przyniosły mu głębokie, filozoficzne wglądy. Zaczynamy. Miałem w życiu trzy doświadczenia, ale najpierw chciałbym zaznaczyć, że ktokolwiek wymyślił określenie doświadczenie bliskie śmierci, prawdopodobnie nigdy go nie miał. Mogę cię zapewnić, że w takim doświadczeniu umierania nie ma nic bliskiego czy połowicznego, jeżeli chodzi o śmierć. Nawet jeśli masz szczęście powrócić po takim doświadczeniu, umieranie jest całkowicie absolutne. To tak jakby powiedzieć kobiecie, która poroniła samoistnie w ósmym miesiącu ciąży, że tak naprawdę nigdy nie była w ciąży, a jedynie była bliska ciąży. Po raz pierwszy umarłem latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, gdy miałem cztery lata. Utonąłem. Ludzie są zaskoczeni, że pamiętam coś z tamtego okresu. Zgadzam się, że jest to zaskakujące. Niewiele więcej mogę powiedzieć, ale traumatyczne wydarzenie, takie jak utonięcie, ma tendencję do wypalania się w umyśle. Pamiętam każdy szczegół, jakby to właśnie się wydarzyło. Jak można się spodziewać, nie jest to przyjemne doświadczenie. Gdy tylko z trudem wydostałem się na powierzchnię, żeby zaczerpnąć oddechu, wpadłem w panikę. Gdy znów poszedłem pod wodę, panika niemal natychmiast przerodziła się w absolutny terror. Po prostu mając świadomość, że nie mogę zaczerpnąć oddechu pod wodą, wstrzymywałem się z tym tak długo, jak to było możliwe, ale ból, który poczułem, nasilił się tak szybko, jak ogień przechodzący z niebieskiego w żółty i biały. Stał się biały tak szybko, że nie mogłem rozróżnić, czy było biało, gorąco, biało zimno, czy po prostu biało. Zanim wziąłem ten oddech wody, po prostu psychicznie porzuciłem swoje życie i dzięki temu odpuszczeniu natychmiast ogarnęło mnie najgłębsze poczucie spokoju i wyciszenia. Zawsze myślałem, że to musi być jak przebywanie w łonie matki, poczucie nieważkości, unoszenie się w tym doskonałym płynie, gdzie nie było poczucia temperatury. Pasowało to do całej mojej istoty. I uspokajający, cichy, tępy, biały szum. Każdy zmysł odczuwał ten doskonały komfort absolutnej miłości i przynależności. Po prostu stałem się tym idealnym, białym światłem.
Na tym zakończyło się to doświadczenie. Sąsiad najwyraźniej widział, jak stoję na brzegu, a kiedy następnym razem podniósł wzrok, już mnie nie było. Dowiedziałem się później, że prawie wyrwał drzwi od swojego domku z zawiasów, kiedy przez nie wypadł, w kilku krokach pokonał znaczący odcinek plaży i udało mu się zlokalizować mnie pod wodą na tyle szybko, że dzisiaj mogłem napisać te słowa. On wie, kim jest i jeszcze raz mu dziękuję. Następną rzeczą, którą pamiętam, było nieprzyjemne wymiotowanie wodą, ponieważ gdy w płucach znajduje się płyn, za każdym razem, gdy kaszlesz, następuje automatyczna reakcja polegająca na tak szybkim łapaniu powietrza, że wdychasz trochę wody, którą właśnie próbowałeś wydalić. Ta część wcale nie była przyjemna, co było tym bardziej trudne, biorąc pod uwagę, że chwilę temu byłem w najbardziej błogim stanie. Drugie doświadczenie śmierci przeżyłem, gdy miałem dziewiętnaście lat. Do tego doświadczenia doprowadziło przedawkowanie magicznych grzybów. Akceptuję to, że wiele osób może założyć, że po prostu miałem halucynacje, o czym prawdopodobnie sam bym pomyślał, gdybym nie miał wcześniejszego doświadczenia. To nie było celowe przedawkowanie, to był po prostu idiotyczny, młodzieńczy entuzjazm, ponieważ nigdy wcześniej nie widziałem całego talerza wypełnionego magicznymi grzybami. Około godzinę później nie czułem się dobrze i poszedłem do łazienki, żeby zobaczyć, czy mogę to przeczekać. Zdałem sobie sprawę, że mam poważne kłopoty. Kiedy siedząc w toalecie zacząłem tracić wszystkie funkcje mojego ciała i nie byłem w stanie wstać ani wezwać pomocy. Nagle znalazłem się na suficie i patrzyłem na swoje ciało. Nie spędziłem dużo czasu na rozmyślaniu o nim, ponieważ nie byłem już w tym ciele. To nie byłem ja. Byłem tutaj, na suficie. Więc łatwo było zostawić tę skorupę za sobą. Odwróciłem się od ciała i po prostu przeszedłem przez sufit. Szybko przeleciałem nad miastem i natychmiast rzuciłem się w przestrzeń. Pamiętam, że na samym początku mijałem planety w naszym Układzie Słonecznym, takie jak Saturn i Jowisz, i pomyślałem, że to dziwne, że widzę tak żywe szczegóły. Wiele lat później oglądałem wiadomości, w których ogłaszano odkrycie innych księżyców wokół jednej z planet i już wiedziałem, o czym mówili. Wydawało mi się, że mam dużo czasu na obserwację tego, przez co przechodzę, ale jednocześnie zdawałem sobie sprawę, że poruszam się za szybko, żeby mieć na to czas. Uświadomiło mi to, że nie znajdowałem się w normalnej przestrzeni, czasie, w jakiś sposób byłem poza tym, a mimo to mogłem obserwować i doświadczać rzeczy jednocześnie na różnych poziomach przestrzeni i czasu. Od razu pomknąłem przez coś, co wydawało się po prostu pustą przestrzenią, kierując się w stronę odległego punktu światła.
Gdy się do niego zbliżyłem, szybko powiększył się i zdałem sobie sprawę, że było to to samo czyste, białe światło, którego doświadczyłem w wieku czterech lat. Jest to najbardziej absolutne, czyste światło, na które patrzenie nie boli, prawdopodobnie dlatego, że tak naprawdę nie patrzysz na nie fizycznymi oczami, chociaż odnosisz wrażenie, że widzisz. Jest to po prostu widok umysłu. Wyglądało jak słońce lub jasna planeta, dopóki nie podszedłem wystarczająco blisko, aby zobaczyć więcej szczegółów. To właśnie w tym momencie, gdy dostrzegłem ten szczegół, odsłoniło się to, co można było określić jedynie jako wszystko. I nawet to jest kiepski opis tego, co jest ci przekazywane. Szczegół, który mogę opisać jedynie jako miliardy cząstek światła, które spiralnie wędrują do i od tego ciała świetlistego. Jest to po prostu bardziej wizualny opis tego, co nazywamy Bogiem. Po prostu jesteśmy Bogiem w tym sensie, że całe to ciało światła nie może być całością bez wszystkich jego części, cząstek światła. W tym procesie panowała doskonała harmonia i wydawało się, że po zobaczeniu tego całe zrozumienie zostało przekazane. Następną myślą, jaka przyszła mi do głowy, było to, że istnieje harmonia i czas, kiedy mam przyjść i ponownie dołączyć do tego ciała świetlistego, ale to nie było teraz. Bum! W chwili, gdy o tym pomyślałem, zostałem odrzucony w tył i wrzucony z powrotem w moje ciało, a moje oczy gwałtownie się otworzyły. Wiedziałem dokładnie, gdzie jestem, dlaczego tam jestem i wciąż miałem to doświadczenie całkowicie żywe we mnie. O mój Boże, znam odpowiedź na pytanie o życie i wszechświat. Pomyślałem sobie, gdybym mógł po prostu wyjść z toalety i komuś o tym powiedzieć. Ale nie mogłem się ruszyć. Wróciłem do swojego ciała, ale nadal było ono martwe. Musiałem tak siedzieć przez co najmniej minutę lub dłużej, zanim zdałem sobie sprawę, że nie oddycham. Och, to niedobrze. Oddychanie byłoby teraz naprawdę dobrym pomysłem. Oddychać. No, oddychaj. Zacząłem panikować i doznałem szoku psychicznego. Wydawało się, że wystarczyło, żebym kilka razy uderzył ciałem w ścianę, aby życie wróciło do moich kończyn. W końcu odzyskałem siły na tyle, po siedzeniu tam przez około dwadzieścia minut, aby wstać i wyjść z łazienki. Kiedy zobaczyłem siebie w lustrze, nadal wyglądałem na nieco martwego, ponieważ miałem chorobliwie szary kolor i byłem pokryty potem. To wtedy całkiem fizycznie uświadomiłem sobie fakt, że moje serce prawdopodobnie się zatrzymało, nawet jeśli tylko na chwilę lub dwie. Jak powiedziałem, wychodzisz poza normalną przestrzeń i czas, tak, że nawet doświadczenie, które wydawało się zająć dużo czasu, mogło faktycznie nastąpić w ułamku sekundy.
Kiedy otworzyłem drzwi do łazienki, mój dość jowialny, dość wyczerpany współpracownik spojrzał na mnie i powiedział: O cholera, nie wyglądasz na przystojniaka. Prawdopodobnie powinieneś iść do domu, bo jesteś jak szary człowiek. To jest plan, udało mi się odpowiedzieć. Trzecie doświadczenie miało miejsce tuż przed Bożym Narodzeniem w roku dwa tysiące trzecim i nadal w pewnym stopniu się rozwija. Patrząc wstecz, wydaje się, że wydarzenia z jedenastego września coś wprawiły w ruch. Chyba wtedy zacząłem odczuwać ból w klatce piersiowej, dokładnie w miejscu, w którym rozdziela się klatka piersiowa, gdzie znajduje się splot słoneczny. Ktoś mi powiedział, że to jedna z czakr. Pomiędzy jedenastego września a tymi świętami Bożego Narodzenia ból ten stale narastał, powodowany wieloma bardzo stresującymi wydarzeniami osobistymi, których szczegóły nie są istotne. W końcu czułem zbyt duży ból, wszystko w tym jednym miejscu. To było po prostu zbyt wiele bólu, aby logicznie zaakceptować to, że jest on całkowicie mój. Nawet gdyby każdy dzień mojego życia był piekłem tortur, nie oznaczałoby to tak wielkiego bólu. To po prostu nie mógł być mój ból, to mógł być tylko ból, który widziałem na świecie. Po prostu straciłem już zdolność wyciszenia tego w sobie. Wierzę, że wszyscy jesteśmy codziennie narażani na ten sam ból świata. Po prostu mamy swój własny, unikalny sposób na złagodzenie tego. Narkotyki, alkohol, praca, związki, religia, cokolwiek. Nie mogłem już dłużej tego ignorować i to mnie dobijało. Nie potrafiłem odróżnić lęku od stresu, od nudności czy głodu. Wszystko wydawało się takie samo. Wszystko w tym samym miejscu w mojej klatce piersiowej. Przez cały miesiąc czułem się, jakbym miał zaraz dostać zawału serca. Nie, nie miałem szczęścia, a ból wciąż narastał. Każdego dnia myślałem, że po prostu nie zniosę większego bólu, że nie może być już gorzej, a jednak było. Pewnego dnia, około połowy grudnia dwa tysiące trzeciego roku, przeżyłem trzecie doświadczenie. To nie była śmierć fizyczna, ale raczej psychiczny upadek umysłu. Nie mogłem powstrzymać się od powiązania tego z zapadnięciem się wszechświata. Widziałem ten program z fizykiem Stephenem Hawkingiem, wyjaśniającym naturę i pochodzenie wszechświata, i mogłem się utożsamić ze sposobem, w jaki on, działając wstecz, badając zapadanie się, był w stanie matematycznie określić cały wszechświat z powrotem do jego początków, jak to określił jako zjednoczoną osobliwość. To załamanie umysłu zaczęło się od próby zrozumienia głębokiego bólu, który odczuwałem. Nie próbowałem robić nic konkretnego, ale kiedy zacząłem cofać się, biorąc istniejącą sytuację i sprawdzając wszystkie elementy, które ją złożyły, a potem biorąc każdy element i sprawdzając, co sprawiło, że to prawda, bardzo szybko mój umysł zaczął działać. Sam.
Siedziałem tam bardziej jak widz niż uczestnik i po prostu zauważałem wszystkie rzeczy, nad którymi pracował mój umysł. Za każdym razem, gdy cofałem się dalej, proces ten stawał się szybszy. Potem doszło do stanu, w którym podobnie jak w przypadku lotu z powrotem do ciała świetlistego, początkowo byłem oszołomiony faktem, że jestem w stanie pojąć wszystko, co się dzieje, a potem działo się to tak szybko, że zacząłem się bać. Im dalej cofałem się, tym szybciej to się działo i stawało się prostsze, aż dobiegło do końca jednym słowem i nie miało znaczenia, które słowo wybiorę, mogłem kręcić się w kółko z dowolnym słowem. Siedziałem i czekałem na śmierć. Byłem pewien, że mój umysł właśnie całkowicie się załamał i że tak właśnie musi się dziać tuż przed wystąpieniem tętniaka mózgu lub samoistnego zapalenia się. Wnętrze mojej głowy, mój mózg, cokolwiek po prostu pulsowało. Miałem wrażenie, że tył mojego mózgu właśnie spuchł dwukrotnie i spuchł także tył głowy, a ja czekałem, czekałem i czekałem, ale nie umarłem. Naprawdę nie wiem, co o tym myślałem. Część mnie z pewnością odetchnęła z ulgą, ale bardziej dominującym uczuciem był żal. Skutkiem tego zapadnięcia się było zbyt duże zrozumienie zbyt wielu rzeczy. Rzeczy, o których wiedziałem, że nie miałem powodu być w stanie ich pojąć ani zrozumieć. Ale po prostu to zrobiłem i nie mogłem tego zignorować. Poczułem się kompletnie oszukany, wiedząc, że ludzie nie zaakceptują tego w moim przypadku, a mimo to czułem niemal desperację, aby podzielić się tym, co wiedziałem. Na przykład wracając do Stephena Hawkinga i teorii zjednoczonej osobliwości, mówi ona, że można prześledzić wszechświat do chwili po wielkim wybuchu, ale nie można zrozumieć, co było przyczyną samego wybuchu. Ja też bardzo chciałbym nie móc, ale mogę. Naukowcy wiele lat temu wierzyli, że atom jest najmniejszą rzeczą we wszechświecie. Teraz najmniejszą rzeczą, którą odkryli wraz z pojawieniem się tunelowego mikroskopu elektronowego, jest coś, co nazwali kwarkiem. Najmniejsza istniejąca rzecz, tak naprawdę jedyna rzecz, która istnieje i tworzy cały wszechświat, to subatomowa cząstka światła. Profesor Hawking w rzeczywistości posunął się trochę za daleko w swojej matematyce i nie zdaje sobie sprawy, że wybierając termin osobliwość, komentarz narratora, angielskie singularity, co można tłumaczyć także jako pojedynczość, zaprzecza innej przyjętej zasadzie fizyki, która mówi, że żadne dwie cząsteczki materii nie mogą zajmować tej samej przestrzeni w tym samym czasie. I kiedy zapadający się wszechświat osiąga koniec swojego zapadania się, a dwie ostatnie subatomowe cząsteczki światła próbują zająć tę samą przestrzeń, w tej samej przestrzeni w tym samym czasie nie mogą, więc unicestwiają się nawzajem w wielkim wybuchu, rozpoczynając w ten sposób kolejny wszechświat. Stąd nieskończona natura wszechświata, rozszerzanie się, zapadanie, rozszerzanie i tak dalej.
To była tylko jedna z rzeczy, z których nagle zdałem sobie sprawę. I kiedy tak siedziałem, czekając na śmierć, myślałem o tych rzeczach i o tym, jak odnoszą się one do takich rzeczy jak religia i jak dokładna jest większość zawartych w niej słów, jeśli jest właściwie zastosowana. Chociaż te uczucia pochodzą z dawnych czasów i nie były pierwotnie angielskimi słowami, jakimś cudem udało im się przetrwać zarówno czas, jak i tłumaczenie. W tamtych czasach język był znacznie bardziej metaforyczny i reprezentacyjny. Język jest bardzo specyficzny i dosłowny, a słowa używane w religii mają bardzo specyficzne znaczenie, tak jak są one używane dzisiaj. Musimy jednak pamiętać, że nie należy ich rozumieć dosłownie, ale stosować je bardziej metaforycznie. Jednym ze sposobów, w jaki to zobaczyłem, gdy zabrakło mi słów, było proste i znajome zdanie. Myślę, więc jestem. Myślę, więc jestem. Myślę, więc myślę, więc myślę, więc myślę, że myślę, że myślę, że myślę, że myślę. I podobnie jak dwie pozostałe subatomowe cząsteczki światła, walczące i zderzające się ze sobą w bitwie o zajęcie tej przestrzeni, która pozwala jedynie na pozostanie jednej, jak Bóg na początku, jako dwie ostatnie cząsteczki światła, po prostu samoświadome i nic więcej. Myślę. Co myślisz? Myślę, że myślę. A kto myśli? Ja. I kim jesteś? Tym, który myśli. I o czym myślisz? Że jestem czymś, co myśli, że hmm, myśli. Więc czy jesteś myślą, czy rzeczą, która myśli, że myśli? Nie wiem. Nie mogę powiedzieć. Nic nie widzę. Jest ciemno i boję się. Czuję się taki samotny. I boję się, że myślami wprowadzę się w zapomnienie. Dlaczego nie włączysz świateł? Są światła, więc gdzie jest włącznik? Żartuję. Nie ma tu nic poza tym, że myślisz, że tu jesteś. Kim jesteś? Wyobrażam sobie, że mówisz do siebie. Świetnie. Ja mam pomysł, albo ty masz pomysł. Dlaczego po prostu nie poprosić o światło i być może prosząc, stworzysz to, czego przede wszystkim potrzebujesz? To znaczy, skąd możesz wiedzieć, czy coś istnieje bez światła, za pomocą którego można to zobaczyć, prawda? Słuszna uwaga. Okej. Niech stanie się światło. I dzięki temu w ostatniej sekundzie Bóg widzi, że pozostały mu tylko dwie cząstki światła i Bóg zostaje unicestwiony. Poświęca się, aby stać się medium, które zostaje uwolnione. Wolna wola stworzona na obraz Boga, aby znaleźć własną formę wyrazu w tej przypadkowej, chaotycznej ekspansji. Wszystko zaczęło się jako lekkie, ostygnięte, wirujące, zderzające się, osiadające i swobodnie znajdujące swój własny wyraz.
Nadal jest tylko jasno. Wszystko to schłodzone światło w różnych jego stanach. Zatem Bóg naprawdę byłby ostatecznym sędzią, ponieważ nie mógłby stać się żadną jedną rzeczą. Jako wszystko, jako medium, jako światło, Bóg może jedynie świadczyć o wszystkim, co się pojawia. Wszystko, co powstaje, wymaga światła, aby objawić swoje istnienie. A to, co zostaje objawione lub oświecone, odsłania istnienie zawsze obecnego światła. Ojciec i Syn. A ponieważ fizyka już rozumie, że każda subatomowa cząsteczka materii w tej przestrzeni i w tym czasie ma swojego bliźniaka antymaterii, który w ogóle nie istnieje w przestrzeni ani w czasie. W przeciwieństwie do komórki dzielącej się na dwie części, bliźniak z antymaterii każdej subatomowej cząsteczki światła istnieje dokładnie tam, gdzie ta cząsteczka istnieje i nie wymaga żadnej przestrzeni. To tutaj istnieje umysł, Duch Święty. Chociaż wygląda na to, że we wszechświecie jest mnóstwo pustej przestrzeni, prawda jest taka, że nie można wcisnąć do wszechświata nawet jednej cząsteczki światła. Nie ma miejsca. I tak, niczym nieprzerwane połączenie elektryczne, wszechświat jest połączony ze sobą tylko jako jedna rzecz. Dlatego światło może podróżować tak szybko. Podróżuje przez nieprzerwany łańcuch światła. Co więcej, antymateria również byłaby jednym nieprzerwanym połączeniem. Zatem tak naprawdę istnieje tylko jedna rzecz fizyczna jako wszechświat, z tylko jednym umysłem. Od czasu do czasu można dostrzec przebłyski tego powiązania poprzez na przykład zdolności paranormalne, czy spontaniczny przypływ wiedzy, czy też inne sprawy, które wprawiają naukę w zakłopotanie. Z jakiegoś powodu wynikają z tego połączenia. Na przykład pomyśl o miejscu dość odległym, możesz od razu tam dotrzeć w swoim umyśle, nie potrzebując czasu, aby się tam dostać. Myśl to jedyna rzecz, która może podróżować szybciej niż światło, ponieważ nie istnieje ani w przestrzeni, ani w czasie. Te słowa mogą mieć znacznie więcej sensu, zamiast być tak oderwane od rzeczywistości. To wszystko nie jest takie magiczne i tajemnicze. Prawda jest o wiele głębsza i obejmuje wszystko. Gdyby istniała istota najwyższa, która stanowiłaby jakąś siłę kierunkową stojącą za wszystkim, co istnieje, i byłaby jak człowiek, nie byłaby w stanie stworzyć kanapki z masłem orzechowym, nie mówiąc już o wszechświecie. Po prostu wystarczy spojrzeć w niebo i zobaczyć, ile tam jest. I pomyśleć, że jakiś Bóg stworzył to wszystko dla człowieka, byłoby arogancją tak daleką od Boga. Na przykład grzech pierworodny tak naprawdę nie jest grzechem w sposób, w jaki myślimy o grzechach. Był to nieunikniony stan człowieka jako istoty, która ewoluowała do punktu posiadania samoświadomego poznania.
Miało to miejsce na długo, zanim człowiek uzyskał zdolność komunikowania się. Kiedy człowiek stał się świadomy, musiał zrozumieć i określić swój świat. Minęło dużo czasu, zanim w ogóle zostały napisane te słowa lub nawet wyrażone uczucia w stylu nie próbuj nazywać tego, czego nie można nazwać. Uważamy, że oznacza to nazywanie Boga Bogiem, Allahem, Buddą i tym podobne. Ma to związek z opowieścią o ogrodzie Eden oraz o Adamie i Ewie. Nazwa drzewa, na którym rośnie zakazany owoc, to drzewo wiedzy. Grzech konieczności nazwania wszystkiego i zrozumienia wszystkiego, aby się tego nie bać, jest po prostu nieskończonym, nigdy nie kończącym się procesem, który stworzył nasze własne piekło i wyrzucił nas z Edenu, czyli oddzielił nas od natury i wszystkiego, co istnieje, co po prostu żyje w doskonałej harmonii z naturą. Dziwne, co? Czy możesz sobie wyobrazić, że spadł na ciebie taki rodzaj wiedzy i zrozumienia? To wcale nie jest zabawne. Nawet tego nie chciałem. Jestem prostym człowiekiem, który ledwie skończył dwunastą klasę. Och, nie zgadniesz, jestem stolarzem meblowym. Och, ironia. Chodzi mi o to, że nie mogę mieć tych informacji i nie udostępniać ich. Jednocześnie nie sądzę, że jest to łatwo akceptowane przez wszystkich. A jednak ma ogromny potencjał, jeśli zostanie zaakceptowane, aby zrobić coś naprawdę wspaniałego. Świat jest pełen bólu i strachu, ale naprawdę nie ma się czego bać. To tak, jakby cała planeta była pełna dzieci, które boją się ciemności. Mogę to tak określić. Jako dziecko ciemność mnie przerażała. Prawda jest jednak taka, że nie ma zła, nie ma grzechu, nie ma piekła, z wyjątkiem piekła, które sami stwarzamy w naszych pełnych strachu i ignorancji umysłach. Niech słowo ignorant cię nie urazi, oznacza to po prostu brak zrozumienia. Mam na myśli to, że nam, ludziom, brakuje ogromnej wiedzy na temat naszej planety, nie mówiąc już o wszechświecie. Od czasu utonięcia w wieku czterech lat patrzę na świat w nieco inny sposób niż większość ludzi. Nigdy nie starałem się stać się bardziej inteligentnym. Starałem się stać się mniej arogancki. To subtelna różnica, która wydaje się mieć znaczący wpływ. O wiele łatwiej jest stracić lub porzucić coś, co już posiadasz, ignorancja, niż zdobyć coś, czego nie masz, inteligencja. Zawsze wiedziałem, że mogę się uczyć i uczę się od wszystkich, których spotykam, a nie tylko od tych, którzy uważają, że to oni mogą mnie czegoś nauczyć.
Wreszcie nie ma czegoś takiego jak ciemność. To fizyczna niemożliwość. Tak, w nocy jest ciemno, ale spójrz na księżyc. Widzisz go, ponieważ jest oświetlony, co z kolei ujawnia obecność światła. Jest tylko światło, nic więcej. Nawet ty jesteś po prostu światłem w swojej wyjątkowej formie. Tylko każda jednostka może stworzyć ciemność w swoim umyśle za pomocą strachu zrodzonego z ignorancji, który skutecznie odwraca osobę od tego światła i tworzy cień lub ciemność, w którą umysł wierzy, że istnieje. Zwróć się w stronę światła. Pozwól sobie zostać odkrytym i zostać oświeconym. Istnieje boskie piękno, które czeka na oświecenie i czeka światło, które będzie świadkiem tego piękna. Zbyt wielu bardzo dobrze wykształconych ludzi, z którymi rozmawiałem od czasu tego ostatniego doświadczenia, mówiło mi najdziwniejsze rzeczy, jakbym był najbardziej podobną do Chrystusa osobą, jaką kiedykolwiek spotkali, prawdopodobnie najinteligentniejszą osobą, jaką kiedykolwiek widzieli, że mógłbym zostać jednym z wielkich filozofów lub żebym studiował filozofię, ponieważ ludzie chętnie słuchaliby, co mam do powiedzenia. Jedyny problem ze studiowaniem filozofii polega na tym, że jest to prawdopodobnie jedna z moich najbardziej fundamentalnych filozofii, za którą nie powinienem płacić, aby mieć własne myśli lub dzielić się nimi z innymi. Tak więc podczas gdy inni płacą jakiemuś uniwersytetowi dziesiątki tysięcy dolarów za umożliwienie im legalnego myślenia, hmm, ja będę po drugiej stronie ulicy w kawiarni, jeśli będą chcieli porozmawiać. Proszę zrozumieć, to co właśnie powiedziałem mogłoby bardzo łatwo sprawić, że zabrzmię jak egoista. Ale to nie ja mówię takie rzeczy, to inni ludzie. Nie użyłbym takich słów do opisania siebie. Wolę słowa proste i ignoranckie. Są o wiele dokładniejsze. Życie nigdy nie miało być taką wielką walką. Stało się tym, co przypomina próbę płynięcia pod prąd. Pod naprawdę silny prąd. To jest wyczerpujące. Każde uderzenie wymaga ogromnej ilości energii, a po niemal śmiertelnym wysiłku, gdy próbujesz poczynić postępy, patrzysz na brzeg i zdajesz sobie sprawę, że tak naprawdę się nie ruszyłeś. W najlepszym przypadku udało ci się pozostać w tym samym miejscu lub, co bardziej prawdopodobne, faktycznie straciłeś grunt pod nogami. I tak, to przerażające odpuścić i pozwolić, aby prąd cię porwał. Jest tak potężny, że jesteś pewien, że cię zniszczy. Poza tym wszyscy wiedzą, że w życiu trzeba iść do przodu, prawda? Nie bardzo. Jeśli spojrzysz na każde zajęcie, w jakie angażuje się człowiek, jako dążenie do prawdy, naukę, matematykę, medycynę, fizykę, muzykę, sztukę i cokolwiek innego. Wszyscy szukamy prawdy. Weźmy na przykład muzykę. Dwie nuty zagrane razem będą jedną z dwóch rzeczy. Harmoniczne prawdą lub niezgodne fałszem.
Prawda objawia się w pięknie i odwrotnie. Piękno objawia prawdę. Jest tylko to, co jest prawdziwe, podobnie jak matematyka, która z pewnością jest jednym z najczystszych języków. W tym sensie, że wszystkie inne zajęcia można sprowadzić do matematyki. A matematyka, niezależnie od tego, jak skomplikowane może być równanie, jest w rzeczywistości tylko tym równaniem. Znak równości jest tym, czym zasadniczo jest matematyka, prawdą. Coś jest prawdziwe, równe lub fałszywe, nierówne. Prawda jest po prostu tym, co jest. Człowiek nigdy nie stworzył żadnych prawd, ani nie wymyślił niczego na ten temat. Ledwie odsłonił to, co zawsze tam było. Zawsze musimy się cofnąć, aby znaleźć prawdę. Odpuść, nie bój się. Niech prąd poniesie cię z powrotem do twojej prawdy. Mam nadzieję, że te słowa komuś się przydadzą. Na tym kończy się relacja Jamesa. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.